Ten worek z kawą waży 70 kg, czyli prawie więcej niż ja. Szczecin stoi palarniami kawy i dzisiaj zabieramy Was do miejsca tworzonego z pasją, które zostało wyróżnione certyfikatem Zrobione w Szczecinie. Poznajcie Tokawę.
Znajdujemy się w pięknym miejscu przy ulicy Dubois 3, starej poniemieckiej kamienicy. Prowadzimy tutaj kawiarnię blisko 5 lat. Tak naprawdę zaczynaliśmy taką przygodę z paleniem kawy. Swego czasu szukałem dobrej kawy i nie mogłem jej znaleźć. Nie mogłem jej znaleźć na szczecińskim rynku i dlatego zauważyłem, że jest nisza i postanowiłem założyć palarnię kawy. Trochę tak szalony pomysł, bo wiązało się to z dużym kredytem, z zakupem pieca, ale udało się. Jest na pewno przyjazna atmosfera, jest fachowa pomoc, bo cały czas uczymy się pić kawy. Nasi klienci mogą u nas się poradzić, co wypić, jak to zaparzyć, porozmawiać, często nie tylko o kawie, ale czasami o problemach. Nawet dochodzi do kuriozalnych sytuacji, że nasi klienci przyjaźnią się z naszymi baristami i powstają z tego jakieś relacje. Mogę z dumą powiedzieć, że stali klienci do nas wracają, bo to zawsze też świadczy o tym, czy to jest prowadzone na poziomie. Oprócz kawy mamy dobrej jakości herbatę i mamy jeszcze bardzo dobrej jakości ciasta wegańskie, które piecze tutaj właśnie za tymi drzwiami, które są. Pani Magda robi to w sposób domowy, z dobrych składników i za to też nas ludzie lubią i też po to do nas przychodzą. Jest to bardzo miłe i to jest bardzo przyjazna inicjatywa dla przedsiębiorców, bo z jednej strony oni czują się docenieni, z drugiej strony jest to taka furtka, która otwiera drzwi na samorząd. Czyli ja jako firma czuję, że ta nagroda otworzyła taką furtkę na samorząd. Przez to, że dostaliśmy ten certyfikat, mieliśmy wiele odwiedzin, zarówno z władz lokalnych, co bardzo cieszy, bo w dzisiejszych czasach wymiana taka zdań między samorządem a przedsiębiorcami wydaje mi się, że jest potrzebna.
Chcielibyśmy być dumni z tego, co się w Szczecinie dzieje, w szerokim aspekcie, ale tutaj mówiąc o zrobione w Szczecinie w zakresie przedsiębiorczości, w zakresie produktów, usług, które nam na co dzień są oferowane. To może wzmacniać nasze poczucie tożsamości. To też jest przejawem tego, jak dużo się w Szczecinie dzieje, a często nie zdajemy sobie sprawy. Więc z pewnością przede wszystkim Zrobione w Szczecinie wykonuje tą pracę informacyjną, edukacyjną, ale również pracę motywacyjną, pracę tożsamościową. To, że potem w przyszłości dalej się rozwijamy.
TOKAWA to kolejna firma wyróżniona certyfikatem Zrobione w Szczecinie. Idealny przykład na to, że szczecińskie firmy stawiają na talent, pasję i przede wszystkim na jakość. To jest miejsce, które niewątpliwie warto odwiedzić.